W dniach czternastego i piętnastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku Stowarzyszenie Przewodników Turystycznych Karpaty obchodziło dziesiątą rocznicę swojej działalności. Spotkanie odbyło się w Centrum Edukacji Ekologicznej Natura dwa tysiące na terenie Ośrodka Wypoczynkowo-Rehabilitacyjnego Caritas w Myczkowcach. O działalność stowarzyszenia zapytaliśmy prezesa związku Stanisława Orłowskiego.
W dwa tysiące trzecim roku, kiedy przestał istnieć oddział P T T K w Lesku, wielu przewodników pragnęło nadal prowadzić doskonalenie zawodowe i wysunęli taką inicjatywę, aby się zrzeszyć w takie niezależne stowarzyszenie, które będzie zrze-, zrzeszało przewodników chętnych do ponoszenia kosztów z własnej kieszeni oczywiście na takie doskonalenie. I chętni znaleźli się w Sanoku, w oddziale P T T K w Krośnie, też w oddziale P T T K w Przemyślu, Rzeszowie i początkowo było u nas chyba dwudziestu kilku, a dzisiaj to już jest sześćdziesiąt osób. Głównym celem, jaki przyjęliśmy w statucie, była promocja Podkarpacia. Każdy w innym regionie mieszka, i w Tarnobrzegu, i w Rzeszowie, i tak dalej. Natomiast, y, podstawowym doskonalenie umiejętności, podnoszenie swoich kompetencji, kwalifikacji, bo mieliśmy już wtedy świadomość, że będzie bardzo wymagana z czasem jakość usług w turystyce. I na tę jakość postawiliśmy. Najpierw był kurs na przewodnika beskidzkiego klasy trzeciej. Ja wtedy kierownikiem tego kursu byłem. Potem samokształcenie kierowane na klasę pierwszą prowadził Staszek Flis z Rzeszowa i samokształcenie kierowane na klasę drugą, które również prowadziłem dla dwunastu osób. W tej chwili uprawnienia państwowe zdobyło pięciu przewodników klasy pierwszej, dodatkowo mieliśmy trzech, więc mamy ośmiu. Klasy drugiej kolejne pięć osób, więc już mamy siedemnastu klasy drugiej. No pozostali koledzy kształcą się i być może na wiosnę kolejna piątka przystąpi do egzaminu państwowego. Zmieniają się zarządzenia, ustawy, rozporządzenia, nas to nie interesuje. Jakość w turystyce jest rzeczą istotną, może i najistotniejszą w tej chwili, kiedy na rynku poszukuje się specjalistów, fachowców. Bardzo cennym nabytkiem są leśnicy w naszym gronie, bo sporo turystów, chociażby ostatnia grupa z Petersburga, zachwycona była przyrodą Bieszczadów. Nie zaimponowano im muzeami, mają przecież znacznie ciekawsze, ale Wielkim szokiem było dla nich szkło w Hucie Sabina, w dziedzictwie szkła w Krośnie i oczywiście przyroda bieszczadzka. W muzeum chodzili z otwartymi gębami w Ustrzykach. Nie mogli się nadziwić eksponatom, no i tym skarbom, które później pokazano w formie diaporamy czy filmu o Bieszczadach. Zamierzamy więc to piękno pokazywać, starając się wykorzystać też talenty poszczególnych osób, aby stworzyć im taką możliwość promocji szeroko pojętej, nie tylko Bieszczadów, Niskiego Beskidu, chociaż z tych dwóch obszarów mamy najwięcej publikacji, osiągnięć, ale przede wszystkim szeroko pojętego Podkarpacia.
A jak prezes Stanisław Orłowski ocenia dziesięciolecie działalności stowarzyszenia?
Myślę jednak, że udało nam się zrzeszyć, skupić pasjonatów i to jest chyba największy skarb, bo każdy członek stowarzyszenia to taka indywidualność chodząca na czterech nogach często wobec różnych problemów i to, że trwamy dziesięć lat w zgodzie, a nie w jakichś tam kłótniach czy, czy niesnaskach, to, to właśnie największe chyba osiągnięcie wszystkich ludzi, którzy potrafią unieść się ponad różne tam podziały. Reprezentują ci członkowie przenajróżniejsze opcje polityczne czy, czy stowarzyszenia, ale jednoczy nas region. Działamy dla dobra regionu. Nie uznajemy podziału na powiaty, na jakieś gminy, na jakieś tam lokalne grupki działania. Potrafimy się dogadywać, bo nadrzędny cel, czyli promocja szeroko pojętego regionu, gdzie przyjeżdża turysta, jest dla nas bardzo ważna. Turysta jest pracodawcą miejscowej ludności. Jest to na pewno jakaś służba dla tej ludności, bo staramy się wydłużyć sezon turystyczny. Już w tej chwili od kwietnia do września coraz więcej turystów bywa w regionie i jakaś tam zasługa wielu naszych kolegów jest w tym. Kolegów prowadzących portale internetowe, bo to jest naj, najsilniejsze medium w tej chwili przekazu, czy publikujących w różnej formie. To jest jednak coś. No i mamy wiele indywidualności, trudno wymieniać. Każdy jest przecież jakąś indywidualnością, no ale i wydawców chociażby no, rocznika Bieszczad, czy, czy wielu portali internetowych i tak dalej.
W czasie obchodzenia jubileuszu wręczono dyplomy potwierdzające ukończenie samokształcenia kierowanego na pierwszą i drugą klasę przewodnika beskidzkiego. Odbył się również koncert Przemka Chmiela-Chmielewskiego, wystąpienia członków stowarzyszenia i degustacja win węgierskich z winiarni Wiesława Jarosza z Sanoka. Przewodnicy uczestniczyli także we mszy świętej odprawionej przez księdza biskupa diecezji kamienieckiej Jana Niemca. Na zakończenie zapytaliśmy prezesa Stanisława Orłowskiego o rolę przewodnika w obecnych czasach.
Rola przewodnika w takim ogólnym znaczeniu to rzetelny przekaz informacji o regionie, nie tylko wiedzy, ale przede wszystkim wszelkich informacji, tak aby turysta chciał do tego zakątka, który odwiedził, jeszcze raz wrócić. Jeśli wraca, to jest największy sukces, bo on przyciągnie co najmniej dziewięciu, dziesięciu kolejnych. Natomiast dobrze nam się układają kontakty z niektórymi samorządami, mówię z niektórymi, nie ze wszystkimi, jeśli tam jest rada bądź wójt, który czuje w turystyce takie wielkie narzędzie do zwiększenia miejsc pracy czy dania zatrudnienia, chociażby najmłodszym. Takim przykładem świetnej współpracy byłaby gmina Dydnia, gdzie wójt z sekretarzem gminy i przewodniczącym rady osobiście nas obwozili po gminie w czasie wycieczki szkoleniowej, pokazywali wszystkie atrakcje, obdarowali nas wieloma wydawnictwami. Oni faktycznie robią wszystko, aby na tym Pogórzu Dynowskim zaistnieć. Leżą tak jakby na uboczu, na trasie przelotowej, a robią wszystko, i trasy spacerowe, i, i różnego rodzaju ciekawe miejsca do pobytu, wypoczynku, zatrzymania się, aby ten turysta, jadąc w Bieszczady, zechciał się tam zatrzymać. Drugim takim przykładem bardzo pozytywnym jest gmina Zarszyn, gdzie mają, ostatnio jak byłem, czterdzieści osiem stowarzyszeń. Nie słyszałem o podobnym samorządzie, który miałby aż tak zrzeszoną społeczność lokalną. Więc oni też starają się, by każda wieś była jakąś małą ojczyzną, by w tej wsi zatrzymać ludzi. I jeśli widzimy takich pasjonatów, to bardzo chętnie im pomagamy.